Nareszcie Geralt znalazł Ciri na Wyspie Mgieł, tam gdzie pozostawił ją elfi czarodziej. Nie było jednak czasu na długie powitania, bowiem na wyspę dotarł dziki gon. Trzeba było uciekać. Więc Ciri teleportowała siebie i Geralta do Kaer Morhen, gdzie czekali przyjaciele.
No już, już. Co? Witaj, maleńka.
Ciri! Ciri! Córeczko, ależ ty wypiękniałaś.
Nie stójmy tak. Chodźcie przywitać się z innymi.
Nic się nie zmieniliście. Wszyscy. Takich was zapamiętałam.
Co?
Siostrzyczko.
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.
Dobrze was znów widzieć.
Ja zostawię was może na chwilę.
Tris, daj spokój.
Nie, nie. Na pewno się za sobą stęskniliście. A minuta w te czy we w te nikogo nie zbawi.
Dobrze. To minuta i idziemy, zgoda. Trochę to krępujące.
45 sekund.
Co?
Mamy jeszcze 45 sekund we dwoje. Teraz to już 30. A potem rzucimy wyzwanie dzikiemu gonowi, więc błagam, wykorzystaj je jakoś.
Uwielbiam cię, Yen.
Cóż, punktów za oryginalność to nie dostaniesz, ale za szczerość... Chodźmy już.
Jen, znasz dziki gon jak nikt inny. Wiesz coś o... Jen, znasz dziki gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii, którą się posługują?
Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub dwimerytem.
Dobrze cię widzieć.
Znalazłeś ją. <laughs>
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Czy mógłbyś coś dla mnie wykonać?
Jasne, pod warunkiem, że masz schemat.
Porozmawiamy później. Widzę, że jesteś w humorze.
Ależ nam Ciri podrosła.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała. Wilku?
Anair, Anadar, Walanda!
Ależ cuchnie ten gaz. Trzeba wszystkim powiedzieć, żeby nie chodzili tędy z otwartym ogniem.
Ona jest jedną z nas, Geralt! Nie pozwolimy jej zabrać!
Jakieś postępy?
Cholerny Rudi.
Gotowy do walki?
Jak zawsze.
Eskel.
Witaj, wilku.
Eskel.
Nie przeszkadzaj, muszę się przygotować.
Jesteś.
W czym niby płonące pociski są lepsze?
Głównie w tym, że podpalają rzeczy.
Dziękuję, że przybyliście.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś mnie zaprosić.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło. Będzie nas tak mało?
Nie liczy się ilość, ale jakość.
Wiedźmińskie podejście. Sprawdza się w czasie polowania na potwory, ale nie podczas bitwy. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
Łokieć wyżej.
Jest na dobrej wysokości.
Gdy zwalniasz cięciwę, zawsze go trochę opuszczasz. Poza tym płonące pociski mają inną trajektorię.
Iluzja.
Witaj. Skoro mam dziś umrzeć, muszę odpowiednio dobrze
Robisz się na bóstwo dla dzikiego gonu?
Kobieta nakłada makijaż i czesze się tylko dla siebie.
Cieszę się, że jesteś.
Dobrze cię znów widzieć.
Myślałem, że przybędziesz wcześniej.
Na początku nie miałam takiego zamiaru, ale zawróciłam.
A dlaczego zmieniłaś zdanie?
Z pewnych rzeczy kobieta nigdy nie powinna się tłumaczyć, a czarodziejka w szczególności.
Jak ci się podoba Kaer Morhen?
Ha, bardziej niż Velen. Zostaw w spokoju moją toaletkę.
Jak droga?
Ledwie tu dotarłam po tych wszystkich górskich ścieżkach.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę. Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
Skąd pewność, że gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
Więc jaki jest plan?
Jest nas mało, ale na każdym można polegać. Jeśli uda nam się zgrać, to pokonamy gon. Na początek Yen otoczy twierdzę magiczną kopułą. Będą musieli wylądować na zewnątrz.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugim.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział.
Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
Pamiętajcie, jest nas mało i musimy sobie wzajemnie pomagać. Jeśli coś pójdzie nie tak, Gon zepchnie nas do defensywy. W takim wypadku będziemy musieli wycofać się pod bramę twierdzy. Wewnętrzny dziedziniec jest ostatnią linią obrony. Jeśli nie zatrzymamy tam wroga, to przegramy. Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
Przywiozłem mahakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego. Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić, jeśli zajdzie potrzeba.
A wiecie, że pod nogami macie złoża gazu? Jak przyjdzie co do czego, mógłbym otworzyć szczeliny w gruncie i wywołać eksplozję. Dajcie mi się tylko przygotować.
Możemy wykorzystać laboratorium i warsztat.
Pamiętaj, że mamy ograniczone zasoby i niewiele czasu. Trzeba zdecydować, jakiej broni przede wszystkim potrzebujemy przeciw Gonowi.
Racja. I w warsztacie, i w laboratorium możemy przygotować po jednej rzeczy.
Kto potrzebuje dostępu do laboratorium?
Zacząłem już przyrządzać eliksiry. Chciałbym dokończyć robotę.
Ja mógłbym przygotować więcej wiedźmińskich pułapek, ale będę potrzebował wszystkich sprzętów.
Zawsze polegaliśmy na eliksirach. Powinniśmy uważyć jak najwięcej.
Pomówmy jeszcze o warsztacie.
Chciałem naprawić wyłom w murze. Z drugiej strony można by użyć tych narzędzi, żeby odgruzować skład broni.
Odgruzować?
Nie mówiłem ci? Parę lat temu zawalił się strop, a tam są świetne miecze, przydałyby się.
Przydałoby się też zamurować tę wyrwę, bo inaczej oblężenie może się szybko skończyć.
Będziemy potrzebowali broni zdolnej przebić pancerze gonu. Odgruzujmy zbrojownię.
Wiele więcej nie zdążymy zrobić. Wszystko ustalone?
Tak, ustalone. Mamy mało czasu, więc bierzmy się do roboty.
Podsumujmy. Yennefer tworzy magiczną barierę i zatrzymuje główne natarcie. Spycha siły nieprzyjaciela do lasu. Lambert i Geralt czekają w lesie. Za pomocą Dwimerytu zamykają portale nawigatorów, by jak najmniej wojowników dostało się do środka twierdzy. Triss wypatruje sygnału i urządza piekło. Wszyscy pozostali czekają, aby odeprzeć tych nieprzyjaciół, którzy przedostaną się w obręb murów twierdzy.
Jeśli coś pójdzie nie tak, porzucamy zewnętrzny dziedziniec i cofamy się do twierdzy. Pamiętajcie, co jest najważniejsze. Ciri nie może dostać się w ręce Eredina. Teraz spójrzcie na plan twierdzy. Porozmawiamy o szczegółach. Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
Chciałbym pogadać o tym, co nas czeka.
Dzięki, nie jestem zainteresowany. Pogadaj lepiej z Ciri, zobacz, jaka jest markotna. Tutaj masz eliksiry.
Martwi mnie, że mamy za mało mieczy z meteorytowej stali.
Starczy dla wszystkich. Zobacz, co wyszukał dla ciebie Vesemir. Jelec elfiej roboty. Głownia wykuta przez gnomy. Przejdzie przez pancerz jak przez masło.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.